Dzień dobry, jestem Pan Kawia, ze mną jest Zaku.
Ejo.
I zaczynamy dokładnie w tym samym miejscu, w którym skończyliśmy poprzednio. Mam taki szalony pomysł, żeby tutaj sobie zabrać, no na przykład oto.
Tu się jeszcze pies ze świnią bije.
Ciekawe, kto wygra.
No ty...
Zaku, może <laughs> tak.
Nie, nie wywalę się, spokojnie.
Byłoby smutno, gdyby któryś z nas umarło.
Tak, tak. Oboje wiemy.
<laughs> Ciekawe skąd.
<laughs> No nie wiem.
E, dobra, Zaku, e, coś mi się wydaje, że trzeba schodzić z tego bagna.
Już. Rozwalę tutaj jeszcze na więcej kości możesz sobie wziąć.
Mm, wiesz co, mam e, trzy kostki tam na jedne te przybory do szycia, wystarczy na spokojnie. Jeszcze tutaj zaczepię sobie jakieś pajączki, to też e, dusze się przydadzą. I trzeba będzie koniecznie postawić tego e, Alchemy Engine'a.
Zgadzam się w zupełności.
O, tam pająki wyszły z kokonu.
O, okrąg zielonych grzybów.
Mm, zdążyły wszystkie zginąć, zanim tutaj do nich podeszłam.
Stycha będzie siadać. Pająki?
No, e, jeszcze przydałoby się rozgrzać. U, trawa tutaj jest.
Sporządzanie patyków to brzmi jak plan. Co sądzisz o Dark Swordach może?
<laughs> Dark Swordach? Broń macki jest okej.
<laughs> Mamy jej od cholery.
Ha, jestem na marmurowym biomie na bagnie.
Mm, fajnie.
I są tutaj kamienie przy okazji. W sumie to sobie jak szef urządzę ucztę.
Można marmur po, ten pozbierać i będziemy mieli marmurowy armor.
Hmm, nie wiem po co.
Jeszcze większe korzyści. Wiesz, jeżeli masz duszę, to można to zrobić tak. Ty przeskoczysz do mnie.
No.
Zostawisz swój plecak po drugiej stronie, weźmiesz mój plecak, a ja tu przebiegnę ze zbrójką. Bo te trzy bishopy nie wyglądają zbyt przyjemnie.
Ojejku, dobra. Niechże i ci tak będzie.
Chyba, że to dosłownie tak przejść boczkiem.
Szybko! <laughs> Wywaliłeś tam plecak?
Nie, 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 skądże? W życiu.
Przecież widzę.
Nieprawda. Wróciłem po niego i jestem cały i zdrowy.
Chodź tutaj, czeka na ciebie ciepłe ognisko.
Mam ciepłe, palące się drzewo.
Też spoko. To jest ścieżka.
Ścieżką trzeba iść. Już wiemy to z poprzedniego.
Mhm. E, chodź tutaj, postaw e, nam mądrzejszą maszynę.
Dobrze.
Tutaj będzie cał- tutaj jest całkowicie bezpiecznie. Jest bardzo dobry spot, żeby postawić maszynkę.
Mm. W końcu bezpieczne miejsce.
Tak. Ja. Wiesz, co to znaczy? Możemy zrobić sobie kask. Mhm.
Gorzej u mnie z trawą.
E, mam dwadzieścia dwa trawy. E, co jeszcze chciałam zrobić? A, chciałam zrobić przybory do szycia.
I to brzmi jak plan.
Jednej pajęczyny mi dosłownie brakuje.
Mam.
Masz? A, dziękuję. Jak z twoją psychą?
pięćdziesiąt psychy, a nażarłem się zielonych grzybów przed chwilą.
E, to masz, e, zrób e, ten, e, przybory do szycia i zrób e, siatkę na, na muchy.
Miała być może mm, na te przybory do szycia drewno?
Mhm, masz jedną kłodę.
Siatka na motyle. Okej.
Mm.
To w sumie to mogę wywalić. To co, drepczemy dalej?
Dokładnie tak.
Teraz możemy biegać po bagnie jak równy z równym.
Tak. Mm, drewno. Może pościnam?
No, to nie jest takie głupie.
Mam taki szalony pomysł ściąć drewno. Idziesz po tej ścieżce?
E, wiesz co, też się zajęłam drewnem. Tak troszeczkę.
Okej.
E, niepokoi mnie mocno, że nie ma tutaj żadnych żywych stworzeń, które można by przerobić na duszę.
Masz tu... Masz świnia. A najważniejszego nie wytworzyłem przy maszynie. Kamie- kamienia termicznego.
O, ja też. Ale możesz mi zrobić, jak chcesz.
Jak nie będzie stać, to okej.
<laughs>
To jest jeden, jedyny warunek, naprawdę.
Przekładasz moje dobro nad ekonomię? Koszty.
Hmm.
Tutaj są znowu tolberdy.
Znowu?
Tak konkretnie to jeden. I co ten pajączek robi tak daleko od swojego gniazdka?
Spytaj się go.
Malutki pajączku, co robisz yy, tak daleko od swojego gniazdka? Pająk nie odpowie. Dlaczego? Bo nie żyje.
Jest niemy. A, chyba że tak.
A tutaj nic nie będzie. Więc trzeba tuptać w drugą stronę. O, znalazłam kolejnego kotka.
Dokąd tupta... Fajnie. Dokąd nocą tupta e, Wortox?
Wortox tupta tam, gdzie są yy, dusze. Wiesz co ci powiem? Znalazłam darmową bazę, jest tutaj garnek. I suszarka.
Darmowa, ma... Darmo... Darmowa baza od Maxwella. Brzmi jak pewien plot twist.
E, tak. E, wiesz co, ja podpalę słomiany mur.
Rób co chcesz.
No nie wiem, popatrz, jak słomiany mur płonie. Ja. Powinieneś to zobaczyć. Chodź, to jeszcze cię tutaj e, się załapiesz na pirotechniczne widowisko.
Właśnie widzę.
Możesz sobie ratatouille ugotować. A masz dla mnie taki kamień?
No to jest właśnie twój.
Wow, dzięki.
Albo inaczej, nasze.
Nasze.
Ostatnio przypomniałam sobie całkowitą, be-, całkowicie bezsensowną mechanikę, którą odkryłam, jak miałam jakieś tysiąc godzin w tej grze. A mianowicie, jeden kamień termiczny można ogrzać o drugi kamień termiczny. Wiedziałeś o tym?
Tak.
<laughs> Zupełnie nikt tego nie używa. Zobacz, mamy cieplutki domek.
Mogę zrobić ambrozję.
Ambrozję.
Ambrozję, dokładnie.
Zarobiliście. Ciekawe, czy ten garnek spłonie. Mogliśmy tutaj tą maszynę postawić, byśmy mieli jak w domu.
Nie wiedzieliśmy, że mamy dom.
E, garnek płonie. O nie, jak mi przykro.
Mm, dobra, po garnku.
O nie, jak mi przykro.
Tu jest wściekłych pszczół. Mm, właśnie odczyt. O!
O, liny, patrz.
Na kaski będą.
Co ty na to, żeby te pszczoły tak troszeczkę podziabać?
Właśnie to robię.
Bo też właśnie tak pomyślałam, żeby dla ciebie jedzonka troszeczkę tutaj nafarmić.
No, przyda się na pewno.
A tylko tak, mam już trzynaście dusz.
A miód długo gnije, więc wiesz.
Mhm. Już ci pomagam. szesnaście, czekaj. Jak tam twoje zdrówko?
Poprosiłbym.
Proszę.
Pełnia nie.
Chyba można kolejne ulo, ulo rozwalić. A nie, jednak nie.
Mm. Patrz, jakie fajne towarzystwo.
Czy kurde.
Nie. Ze Stunlocka dostanę i tyle się będzie z tego. No, nie wszystkie zdążą mnie zaatakować.
E, ja tutaj rozwalę kolejny ul.
Rozwalaj.
Słucham?
Rozwalaj, rozwalaj.
No właśnie rozwalam, żeby tutaj dla ciebie jedzenie zdobyć, tylko one teraz nie mają gdzie wrócić.
Trzeba je na coś zagrować. Broni.
O, tutaj obok wiesz co jest? E, pułapki Maxwella już.
Co? O, ho, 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 ho.
No. Robi się bardziej przygodowo. I uwaga, mam dwadzieścia dusz.
No to teraz przeładowanie.
Nie, zjem sobie trzy. <laughs> Ile masz już tego miodu?
Mało.
Za mało.
Bo ja jeszcze go zjem. Wystarczy ci wiedza naprawdę, że mało.
Tutaj jeszcze masz miodek.
A ja mam miodek.
Hm. Czy my powinniśmy tutaj przejść koło tych pszczół?
Nie wiem.
Skoczę. Yy, I wiesz co, tutaj jest taki normalniejszy biom, gdzie są patyczki, trawa.
Dla mnie ważniejsza trawa.
No właśnie, też chcę tak troszeczkę pozbierać, bo trawy i patyków nigdy dość. Yy, marcheweczki też tutaj mam, no to ci zbiorę.
O, tak. Je uratowany.
Jestem podejrzanie miła i pomocna. Bo nie wiem, czy widziałeś na nagraniu.
Tak, a sygnał jest coraz głośniejszy.
Aha. Nie wiem, czy widziałeś na poprzednim <laughs> nagraniu, jak chamsko wyżerałam jagody i, i marchew. Ej, teraz to możemy chodzić jak szefy. Mamy kamienie, mamy ten, no, inne rzeczy. Jej! To oznacza, że tutaj możemy się odrodzić, jakby któreś z nas umarło. <laughs>
Nie mam młotka.
Nie masz młotka? Dobra, zostawmy to. I tak mamy bardzo dużo świńskich e, tyłeczków. Ale tutaj gdzieś będzie rzecz. O, okrągła rzecz.
Nie. Chodź tam.
<laughs>
Nie chcę zbijać psychy. No i git.
Masz tutaj marcheweczki.
O, ja tu mam jeszcze jagódki.
Ło, ale tutaj jest dużo dobroci. Y, oczywiście zbieramy ze sobą wszystkie gnomy ogrodowe.
Mhm. Tak, gnomy ogrodowe.
Tradycji musi stać się zadość.
Przypomnij mi, kto ją zapoczątkował?
Y, chyba, chyba Josh McCoolstop, wiesz? Chociaż mogę się mylić.
Mhm.
Ale ja ogólnie też bez trybu przygodowego bardzo lubię zbierać gnomy.
Jak to jest być? Pilnuję ogródków przed goblerami.
Tak.
Patrz, ile tu dobroci.
No właśnie wiem. Trzymaj trzy marchewki. Masz. Z ziemi zjesz.
Zjem.
Tylko sobie pochuchaj, żeby z piachem nie jeść. Hmm, chyba będzie trzeba iść w tamtą stronę, gdzie są te pułapki Maxwella.
Chyba tak.
Coś mi mówi, że trzeba tam się udać.
Ale jakby co, wiemy, że tu jest dużo jagód, dużo marchewki, bo wszystkiego na pewno nie zebraliśmy.
Mhm. Jest tutaj tabliczka. Mogę coś na niej napisać.
Właśnie mieliśmy świetliki połapać, tylko gdzie będą jakieś świetliki?
Pewnie tutaj w tym lesie, wiesz?
Jeszcze ubiłam sobie trzy pszczoły. Ja nie będę tutaj ludziom pokazywać, co się stanie, jeżeli się wdepnie na taką minę.
<laughs>
O, tutaj są kolejne morsy, Zaku.
Może kolejna laska.
Mhm. Tylko chciałabym je dojechać z tobą. Na wszelki wypadek.
Dobra, lecimy.
Psy! O, zamroziły mnie.
A ja sam zamarzam. Pytę. Ale morsa z- złapałem.
Jest wpyte.
Hmm, nie, biegnie dalej.
Dasz radę?
Dam radę. No, ząb, najlepszy drop. O, kolejny.
Kolejny! Czej, bo ja jestem przeładowana.
Dobra.
Zaraz ci walking cane'a zrobię.
Git. Ja teraz nie mam miejsca wokół.
Skąd te psy? To nie są lodowe psy.
No nie, właśnie.
A tutaj jest gniazdo.
Hmm, gniazdo psów.
Kolejna rzecz?
Najpewniej. Tak.
Tu jest kolejna rzecz. To jest rzecz pudełkowata.
Ty dziadzie wredny. Nie, już myślałem, że kolejny na mnie. Uuu, marchewki.
Weź porozwa- porozwalajmy te tutaj. Idę po swój plecak i zrobię ci walking cane'a. Kurczę, złota nie mam.
Ja mam. Nawet trawa tu jest.
Jeszcze zostało mi dwadzieścia jeden procent tej zbroi. Mam jeszcze calutki hełmek. Wiesz, yy, chciałabym ci coś powiedzieć, co się ogólnie nie zdarza, ale jak pewnie tylko powiem, to pewnie się zdarzy.
Super. No dawaj.
Yy, jak przystało na osobnika, który zwykle obcuje na bagnach, yy, jeszcze tutaj, w tej serii, nie dostałam ani razy macką.
Mhm. No ja też. Macki jeszcze mnie nie biły, cały czas unikam ich.
<laughs> Ale ty widzisz, gdzie są macki.
Ja wiem, gdzie są macki, dokładnie tak.
A wiesz, ja je po prostu, ja je na węch.
O, świetliki.
Tutaj masz świetlika jeszcze.
Trzymaj tu.
A, dobra, tutaj leży. <laughs> Przepraszam. Jakiego chcesz?
Mm, wiktoriański. Nie no, teraz jestem bogolem, tyle mam jagód i tego, że
Trzymaj. Ja mam tylko duszę.
trudno mi będzie zdechnąć.
Dobra, tutaj dalej jest przejście, Zaku. Zobacz.
No to chyba w tym odcinku uciekniemy stąd.
O, tutaj są kolejne morsy, ale dobra, może już do nich nie zachodźmy, tylko sprawdź odczyt.
Sprawdzam, na razie nic.
Śnieg znika.
Wiosna idzie. Dobra, tyłek zagrzany. Można dalej.
O panie, ile tutaj morsów. E, I znalazłam setpis z pułapką, wiesz?
Jaką?
E, tą taką ognistą, zapalającą się.
Że się zabawić z tą pułapką.
Mhm. Mogę spalić kolejny płot. Ha. Kurczę, tutaj gunpowder wyleciał z tego. Zrobię wielkie boom.
Tym razem e, Krystyna Kawiówna bawi się w rozwalanie płotów.
Tak. Ale mamy fire staffa.
O. Wiosna.
<laughs> Wiosna za tysiąc... Znaczy ile dni do końca? <laughs> dziesięć tysięcy dni.
Dobra, przeczekamy tyle.
Przeczekamy, spokojnie damy radę.
Mm, mermy teraz będą wychodziły. Dalej cichy sygnał. Nie podoba mi się to. Popatrz, skrzynka z Terrarii.
No. O, kolejne liny.
Jest wioska świń.
Mhm.
Ile marchwi. O, dźwięk jest coraz głośniejszy.
He. Dobra, to chodź, lecimy po ten, po tą rzecz i się stąd zmywamy.
Marchewka ostatnio. Dobra.
Chyba że chcesz jeszcze sobie po parasolce zrobić. Tylko jedwabiu nie mam.
Nie. Po ścieżce. O, popatrz. Drzewko.
Mm, myślałam, że rzecz masz.
Mm.
Czemu ja bez laski biegam? O, jest krasnal. Bierz rzecz, ja biorę krasnala.
Pająki też.
Dobra, zmywamy się stąd, Zaku.
Dobra, podniosłem tą rzecz. Było blisko.
Dobra, to idziemy portal składać.
Spierniczamy stąd. Uciekamy.
O, dzisiaj pełnia też, więc mamy dłuższy czas reakcji, żeby tam doleść.
Dobra. <laughs>
To co, ja może tutaj zrobię takie dłuższe cięcie i widzimy się koło portala.
To co, rzucę ci świetliki na podłogę. <laughs>
<laughs> Nie, nie zrobisz tego.
Dobrze, że ten kamień tu zostawiłem. A nie, nie musimy w sumie ten drewna marnować, marnować, popatrz.
No jest chata.
Aczkolwiek dalej nie mam na ten, na młot.
Kurde, komary.
Mosquito. Mm, to jest więcej złota. Wiesz co, masz te części, ty będziesz czyniła honory.
Ale ja miejsca nie mam na te części.
To nie wiem, daj mi te rzeczy na kolejną maszynę nauki, ja ci to wszystko poddawam.
A ja maszyn nauki nie umiem.
To właśnie ja to, ja umiem, więc...
Boże, dwanaście tych. dwanaście trawy na jedną czapkę. Yy, daj mi świetliki do eku.
Nie wiedziałeś? Na ziemię.
Na ziemię.
Dobra.
Proszę.
Zgarnąłem agro bishopów na siebie. Nie ma za co. Znaczy jeden mnie tylko uderzył. Spodnie. Albirdy.
O, tutaj róg sobie wykica. <laughs> Ale on się wykicał daleko.
O kurde, o kurde, o kurde. Ty, ale było blisko. Lepiej sobie przeskocz.
<laughs> Siema, Zaku. <laughs> Jaka ekipa.
Pomocy!
Uciekaj! <laughs>
Dobra, biegnę, biegnę. Uciekamy stąd.
Odrywno. O, i bawoły mają okres.
Bawoły są wściekłe. Dobra, ile tu jest bishopów? Dwa. Dobra, ja idę na jednego, na drugiego.
Chociaż ten drugi też się na ciebie rzucił.
Kurde.
Już ci pomagam.
I'm fucked up. Weź rzuć jakieś leczenie taktyczne.
No, ale on mi ucieka, patrz. Czekaj. Chodź tu.
Dobra. Tankujemy te konie, czy je unikamy, bo się zastanawiam. Z trzy dusze rzuć.
Jak na moje możemy nawet pojedynczo stankować.
Dawaj. Jesteśmy w końcu bogolami, więc... Ty, macka.
Co?
Jak my jesteśmy bogolami, macki mi brakło po prostu. Bo mam jeszcze macki, ale nie wyjęło mi. No, weź jeszcze jakieś leczonko rzuć.
A ja się muszę też nażyć tymi duszami.
Dam ci marchewki.
Ile tam jeszcze ci życia brakuje?
Do fulla?
No.
Tak nie wiem, z trzy dusze.
Ojej.
Dobra, wystarczy. To co składamy to. <clears throat>
No, składamy. To są kwiatki można by spalić.
Co tam kwiatki?
No, możesz wkładać różdżkę.
Gdzie? Ale co, czemu skrzynki?
Halp.
Pytanie, gdzie my teraz możemy włożyć nasze rzeczy? Do tych skrzynek? Ogólnie to nie wiem, gdzie my możemy swoje rzeczy włożyć.
Zaku, wsadź tą różdżkę tutaj do tego.
A wtedy nas od razu nie teleportuje?
Nie.
Czekaj, bo na razie... Popatrz, ile mnie y, rzeczy goni. Może weź sobie tą różdżkę.
Daj.
Patrz, ile mam wrogów. Chyba skaczemy bez rzeczy.
Albo przenosimy to, co mamy.
I ten, bo mnie terror Big uderzył.
Archipelag.
I zostałem w miejscu dosłownie, nie wciągnęło mnie nic.
Dobra, Maxwell, zamknij się, bo chcę zobaczyć, czy... A wszystko mamy. Wow. Dobrze, więc my tutaj będziemy już kończyć.
Naprawdę?
Był ze mną Zaku, byłam ja, Pan Kawia.
Tak, który jeszcze śpi?
I widzimy się na kolejnym epizodzie z Archipelagu, który już niebawem. Pa!
Cześć.
Can anyone just catch me before I drown? Can anybody make me feel like I'm not a stranger tonight?